z serii Ciocia czyta. Julian Tuwim, Słoń Trąbalski. Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz strasznie był zapominalski słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej i trąbę, którą wspaniale kręcił wszystko słoniowe oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego! Nikt nie odpowiada. Nie ma trąbalskiego. Zapomniał. Wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał. Nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synkowi na imię biały ząbek, a ojciec woła trąbek, bąbek. Córeczce na imię po prostu kachna, a ojciec woła grubachna, wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi Jestem Tobiasz Bimbalski. Żony ma taką, jakby sześć żon miał. Imię i bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada Idź do doktora, niechajcie cię zbada. Niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł. Do adwokata, potem do szewca i do rejenta, i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem, może ktoś z panów wie, czego chciałem. Błąka się krąży jest coraz później, aż do kowala trafił, do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha, potem opukał młotem Kowalski i mówi: Wiem już, panie Trąbalski, co dzień na głowę wody kubełek oraz. Na trąbie zrobić supełek i chlust go wodą. Sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pędem poleciał trąbalski do domu. Żona krzyk Co to? Nie mów nikomu. To dla pamięci. O czym? No chciałem... Co chciałeś? Y y y y nie wiem. Już zapomniałem.